Przecież nie tak dawno mundur i hełm i broń, to przecież jeszcze sprawna i nasza myśl i dłoń. Choć już nie zawodowi, to niechaj Polska wie, że także dziś gotowi na rozkaz palić się.
Witam bardzo serdecznie na posiedzeniu Zarządu Wojewódzkiego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w Łodzi. Jest mi niezmiernie miło powitać zaproszonych gości. Miło mi powitać w naszym gronie weterana II wojny światowej, kawalera Krzyżu Virtuti Militari, pana pułkownika Józefa Suchodolskiego. Chcemy podziękować ludziom dobrej woli w stosunku do naszej organizacji. Chcemy skromnie, bo skromnie, takimi możliwościami, jakie mamy, ma nasz Związek Żołnierzy Wojska Polskiego, ale uhonorować tych, którzy rzeczywiście są z nami i pomagają nam. W imieniu członków łódzkiej organizacji wszystkim Wam za przychylność i zrozumienie serdecznie dziękując, pragniemy uhonorować najbardziej zaangażowane osoby naszymi związkowymi odznaczeniami.
Związek Żołnierzy Wojska Polskiego, Zarząd Główny, uchwała nr 5 z 2013 roku, kapituły odznaki za zasługi dla Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w sprawie nadania odznaki za zasługi dla Związku Żołnierzy Wojska Polskiego. Kapituła odznaczyła złotą odznaką za zasługi dla Związku Żołnierzy Wojska Polskiego pana Macieja Grubskiego. Podpisał prezes Związku, pan generał dr Franciszek Puchała. Wiąże się to wręczenie odznaki z przyjęciem przez pana senatora, wcześniej oczywiście nadanego tytułu honorowego członka naszego związku.
Panie senatorze, gratuluję panu odznaką Związku Żołnierzy Wojska Polskiego. No i tutaj jeszcze zapowiadany patent. Piękny. Sądzę, że pan senator znajdzie gdzieś miejsce, aby na widocznym miejscu honorowym wisiał. Bardzo proszę o przyjęcie.
Do odznaki.
To jest do odznaki, żeby nikt nie myślał, że to jest noszona przez pana senatora.
Tak? I panie senatorze, jak ja słyszę, jakim pan jest naszym orędownikiem, to aż serce się raduje. Żołnierzowi nie tak staremu, nie tak dojrzałemu, jak nasz żołnierz, tu kolega pułkownik frontowy, no ale co nieco już przeżył. Bardzo proszę również o przyjęcie książki mojego autorstwa Budowa potencjału bojowego Wojska Polskiego 45-90. Jest to historia najnowsza praktycznie Wojska Polskiego. Proszę o przyjęcie. Tu jest i o wojsku, ale również o przemyśle zbrojeniowym albo obronnym, jak ktoś woli. Serdecznie gratulujemy, panie senatorze. Znamy pańskie zalety i ducha, i ciała. Liczymy na to, że pan senator będzie nas dalej wspierał w naszej działalności. Liczymy zwłaszcza na pozyskanie doświadczeń pana senatora w działalności społecznej, bo ciągle myślimy o tym, jak najlepiej, skuteczniej zorganizować właśnie opiekę społeczną, socjalną, zdrowotną. Liczymy, że pan senator swoim doświadczeniem nam tu również pomoże. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Uznaniu zasług za współpracę i pomoc udzieloną Zarządu Wojewódzkiemu Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w Łodzi w realizacji przedsięwzięć o charakterze patriotyczno-obronnym Zarząd Główny Związku Żołnierzy Wojska Polskiego na wniosek Zarządu Wojewódzkiego wyróżnił
To jest twój atut.
Złotą Odznaką za zasługi dla Związku Żołnierzy Wojska Polskiego honorowego konsula Republiki Węgierskiej pana Tadeusza Kaczora, kawalera Krzyża Virtuti Militari, żołnierza pierwszej Armii Wojska Polskiego, pana pułkownika Józefa Suchodolskiego.
Serdecznie gratuluję.
Szanowny panie pułkowniku Suchodolski, jestem bardzo rad, żeśmy się tutaj spotkali. Ja doceniam, jak zresztą moi koledzy ze Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, trud, wysiłek, przelaną krew wszystkich żołnierzy, którzy brali udział w walkach na wszystkich frontach II wojny światowej, czy to w kraju, czy to maszerowali ze wschodu, czy z zachodu. Dla nas wasza żołnierska krew jest tak samo warta. Jesteśmy przeciwni dzieleniu żołnierskiej krwi. Bardzo jestem rad, że spotykam pana, przedstawiciela klubu dam i kawalerów Orderu Virtuti Militari. Życzymy państwu dużo zdrowia, pomyślności, takiej krzepy, jak widzę tutaj u pana pułkownika, czyli reprezentuje pan środowisko naprawdę mocne, odporne.
90.
No właśnie. Życzylibyśmy sobie wszyscy, żeby po tylu trudach nie do powtórzenia już zachować i taką pamięć, i taką rzeźkość, i taką kondycję, i chęć do działania. Gratulujemy wszystkiego najlepszego. Pomyślności, panie pułkowniku.
Dziękuję. W dniu dzisiejszym, 26 listopada 2013 roku, znajdujemy się w Wojewódzkim Sztabie Wojskowym w Łodzi, a mówiąc ściślej, w studium nauczania języków obcych. Jesteśmy na zaproszenie Wojewódzkiego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego na uroczyste posiedzenie wspólnie razem z panem pułkownikiem Józefem Suchodolskim. Zarząd Wojewódzki Związku Żołnierzy Wojska Polskiego zaprosił pana pułkownika Józefa Suchodolskiego, kawalera Orderu Virtuti Militari, w celu, aby odznaczyć, uhonorować złotym medalem za zasługi dla Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, a jednocześnie za bardzo dobrą współpracę z zarządem wojewódzkim. A ja mam tą przyjemność, że w imieniu pana starosty mogę uczestniczyć w tym uroczystym posiedzeniu i w imieniu pana starosty Piotra Kagankiewicza, jak również własnym życzę panu pułkownikowi Józefowi Suchodolskiemu przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, wytrwałości,
Kolejnych odznaczeń, a jadąc do Łodzi autem, tak luźno rozmawialiśmy sobie i zadałem pytanie, ile pan pułkownik ma odznaczeń, różnych odznaczeń. Usłyszeliśmy, jak pani redaktor może potwierdzić, ponad 80. Tak sobie powiedzieliśmy, to średnio jedno odznaczenie, jeden medal, jeden order na rok. Dlatego też z tego miejsca życzymy, aby tych odznaczeń, orderów uzbierał 100, co w związku z powyższym życzymy 100 lat w takim zdrowiu jak w tej chwili. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla dzisiejszego odznaczonego.
Brązową odznaką za zasługi dla Związku Żołnierzy Wojska Polskiego komendanta Wojskowej Komendy Uzupełnień pana pułkownika Wiesława Jaskulskiego. Bardzo proszę. Medalem 30-lecia pamiątkowym powstania Związku Żołnierzy Wojska Polskiego. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 173 pani Bożena Bieniek. Dyrektor Biura Ochrony Informacji i Bezpieczeństwa Urzędu Wojewódzkiego, Urzędu Marszałkowskiego, pana Zbigniewa Kręcisza. Sekretarza Wojewódzkiej Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa Urzędu Wojewódzkiego, pana Andrzeja Cewińskiego. Zastępcy kierownika Oddziału Komunikacji Społecznej Urzędu Wojewódzkiego, pana Zygmunta Chabowskiego. Prorektora do spraw filii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Piotrkowie Trybunalskim, pana profesora doktora habilitowanego Zygmunta Batuszaka. Dziekana Wydziału Filozoficzno-Historycznego Uniwersytetu Jana Kochanowskiego, filia w Piotrkowie Trybunalskim, pana doktora habilitowanego Marka Dudkiewicza. Dziekana Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Jana Kochanowskiego, filia w Piotrkowie Trybunalskim, pana profesora doktora habilitowanego Andrzeja Filchnera. Dowódcę 1. Batalionu Kawalerii Powietrznej w Leśnicy Wielkiej, pana pułkownika Rafała Lisa.
Bardzo serdecznie pragnę podziękować wszystkim wymienionym przez prezesa Zarządu Wojewódzkiego osobom i instytucjom, które tak wspaniale wspierają działalność naszej organizacji na terenie Łodzi i województwa. Życzymy dalszych sukcesów, a przede wszystkim zdrowia, bo bez zdrowia do sukcesów trudno <laughs> będzie dotrzeć. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego, panie prezesie i proszę państwa, owocnych dalszych obrad, jeżeli takowe będą.
Cieszę się z tego, że mogłem być na takim zebraniu, które odzwierciedliło całokształt życia, życia żołnierskiego, województwa piotrkowskiego, a równocześnie jako przedstawiciel miasta Tomaszowa cieszę się z tego, że zostałem uhonorowany tą odznaką za wybitne zasługi dla Związku Żołnierzy Wojska Polskiego. Muszę powiedzieć krótko, że byłem założycielem tego związku w Tomaszowie Mazowieckim i z nim współpracuję po dzień dzisiejszy. Niezależnie od tego prowadzę od lat Związek Kombatantów RP i byłych więźniów politycznych w charakterze prezesa tego związku. Oznaczenia, które zalegają moją pierś,
To tylko cząstka, bo wszystkiego niestety na tej piersi umieścić nie jestem w stanie. Trzeba byłoby chyba dodatkowo na plecach nosić, panie, a to wcale nie tędy droga. Tak. Każde oznaczenie jest to symbol. Odznaczenie jest to świadectwo. Świadectwo pracy na rzecz społeczeństwa, na rzecz kombatantów, na rzecz żołnierzy, na rzecz podopiecznych, na rzecz społeczności nie tylko Tomaszowa, całego województwa. Byłem żołnierzem w 1945 roku. Żołnierzem tym, który wyzwalał miasto Tomaszów i ziemię łódzką. Dlatego też cieszę się swego postępowania. Jestem dumny, że mogłem doczekać się dnia dzisiejszego, dźwigając na swoich ramionach 90 lat swojego życia.